Wyglądało. Taką zbitkę z dzisiejszego dnia przygotował nam Klaudiusz Michalec. Zobaczmy.
Не сертифікована.
Ta kolumna nie ma zezwoleń, a więc nie może trafić na terytorium Ukrainy.
Жодна з них не потрапить на територію України.
Мы согласились на то, чтобы на наших траках появились украинские номера во время следования по территории Украины.
Zgodziliśmy się, że na terytorium Ukrainy ciężarówki będą mieć ukraińskie rejestracje. Zgodziliśmy się, by wsiedli do nich przedstawiciele Czerwonego Krzyża, OBWE i ukraińskich władz.
Согласились взять на борт эти.
Російського цинізму
Cynizm Rosji nie zna granic. Najpierw dostarczali czołgi, wyrzutnie Grad, terrorystów i bandytów, którzy zabijali Ukraińców, a teraz dostarczają wodę i sól.
немає меж. Спочатку вони поставляють танки.
Найкраща з їхнього боку допомога – це щоб вони припинили вбивати наших людей на Донбасі, щоб вони вивели звідти терористів.
Najlepszą pomocą z ich strony byłoby, gdyby przestali zabijać naszych ludzi, wycofali z Donbasu swoich terrorystów i oddali nasz Krym, który nam ukradli.
Найкраща їхня допомога, щоб вони віддали наш Крим, який вони в нас анексували.
Świat ma już dosyć kłamstw Rosji.
Na Twitterze i na Facebooku jesteśmy, jak zwykle Państwo komentują. My na Facebooku pytamy w sądzie, czy Polska na tym wszystkim straci. I teraz tak, panowie, podejrzewam, że każdy z was będzie krytykował rząd za postawę w sprawie Rosji i Ukrainy, tylko być może każdy za coś innego. Pan napisał na Twitterze niedawno, że bolszewicy, czy pożal się Boże, politycy pchają nas do cudzej wojny i umierania za Donieck. Rozumiem, że panu się do tego nie śpieszy. A pan mówi, że nie ma wolnej Polski bez wolnej Ukrainy i odwrotnie, nie ma wolnej Ukrainy bez wolnej Polski.
Bez wolnej Polski.
To co powinniśmy zrobić? Jeszcze więcej ponad to, co robimy.
Znaczy ja wiem, czego... Po pierwsze chciałbym zaznaczyć, że nie będę się specjalnie mądrzył. Ja nie jestem specjalistą od spraw międzynarodowych.
Ale może jest pan większym niż ci, którzy się mądrzą, bo pan tam jeździ, panie Pawle, tak?
To są tylko... Tak, jeżdżę tam dosyć często i grałem również w zespole IRL, którego liderem był Rosjanin. Miałem możliwość poznania mentalności Rosjan przez różnych znajomych Igora i tak dalej przez lata. Rodzina również była też z kolei moja ze strony ojca dotknięta różnymi tam represjami ze strony jeszcze Związku Sowieckiego. Co do jednego jestem pewien, że proszę sobie przypomnieć sytuację, kiedy ta sama partia, która dzisiaj, mówię o Platformie Obywatelskiej, która dzisiaj tak mocno wręcz eskaluje jakąś taką, no brak, jakieś napięcie między Polską a Rosją, jak ona bardzo mocno atakowała Lecha Kaczyńskiego i Prawo i Sprawiedliwość w czasach, kiedy w czasach wojny, konfliktu w Gruzji i tak dalej, te wszystkie wyjazdy Kaczyńskiego.
Mhm.
Generalnie wydaje mi się, że ja wtedy w tamtych czasach mówiłem, miałem pretensje do, określiłem jakby stosunek tych dwóch partii do Rosji, przepraszam. Platforma miauczy, a PiS szczeka. Mówię tutaj o relacjach polsko-rosyjskich.
A teraz?
No teraz z kolei Platforma strasznie szczeka, nawet wręcz chce ugryźć. Ja uważam, że Ukrainie należy pomagać z całych sił, ale robić to w sposób umiejętny i w sposób taki, by nie eskalować jakiegoś napięcia. Jeżeli z jednej strony ja widzę Sikorskiego, który tutaj wygraża buńczucznie, przypomina takiego chłopczyka wysłanego jako prowokatora przez grupę starszych ludzi, starszych chłopaków, czyli Francję, Niemców i tak dalej, i tak dalej. A jednocześnie mam wiadomości takie, że polskie urzędy celne zatrzymały 500 kewlarów, zatrzymały kamizelki kuloodporne i cały sprzęt, który ratuje życie ludzkie, no to jest dla mnie jakiś albo brak konsekwencji.
Bo to jest uzbrojenie. Rozmawiałam ostatnio z Fundacją Otwarty Dialog, to zostało uznane, kamizelki chroniące życie zostały uznane za
To nie jest uzbrojenie. No, ale ja rozumiem, że to jest
Tak, za uzbrojenie.
uzbrojenie. Tak jest.
tak, tylko że ja już tylko skończę ten wątek, bo to jest dla mnie bardzo ważne, przepraszam.
Mhm.
Nie może być tak, że z jednej strony najwyżsi urzędnicy państwowi eskalują ten konflikt, a z drugiej strony urzędnicy podlegli zatrzymują sprzęt ratujący życie. Tymi kamizelkami się nie zabija, tylko te kamizelki ratują życie, podobnie kewlary.
Polska jako lider krajów w Europie Wschodniej sprzeciwiających się polityce Putina jest zagrożona. To mówi generał Skrzypczak chyba, który wie, co mówi. I mówi, że zostajemy sami w regionie, co jest niebezpieczne, bo wojska Putina są w gotowości.
Ale rzeczywiście, że jest zagrożona. Ja tu cieszę się, że pan to podkreślił to, że ci duzi chłopcy, prawda, jak minister Sikorski, bawią się w wojnę, czy chcą się bawić w wojnę. Pamiętajmy, że wojna, jak powiedział pewien znany bardzo generał, to jest przedłużenie polityki zagranicznej tylko innymi środkami. Jest tylko pytanie, jaką my tę politykę mamy, gdzie ona nas prowadzi i czy to jest polityka dla nas korzystna. No bo zadajmy sobie proste pytanie, czy konflikt z Rosją w tej chwili nam się opłaca? Czy my rzeczywiście cokolwiek zyskamy na konflikcie z Rosją? Już nasi szlachetni przodkowie ponad 100 lat temu zauważyli, że nam się nie opłaca mieć złe relacje z Rosją. A w tej chwili z niewiadomych powodów do tego dążymy i to bez jakiegokolwiek widocznego, bo być może taki ukryty interes w tym jest, ja tego nie wiem, ale tego widocznego interesu w tym naprawdę póki co nie widać. Ja tylko państwu zacytuję doniesienia z dzisiejszego dnia w donosi The Independent, że prawdopodobnie Angela Merkel i Władimir Putin omawiają tajne porozumienie, które ma zakończyć kryzys na Ukrainie. W skrócie chodzi o to, że w Tak zwana opinia międzynarodowa, społeczność międzynarodowa ma zaakceptować aneksję Krymu w zamian za to, że Putin zagwarantuje bezpieczeństwo energetyczne Ukrainie.
No wie pan, tylko że to chyba już nie o Krym chodzi, bo mam wrażenie, że społeczność z całym szacunkiem pogodziła się z aneksją Krymu.
I teraz,
Niektórzy mapy pozmieniali nawet.
no dobrze, no ale jak rozumiem, chodzi w tym wszystkim o to, że dokładnie, że Putin nie będzie robił kroku dalej w zamian za to, że tak powiem, już wszyscy pogodzą się właśnie z tym definitywnie i zostawią go w spokoju.
Chyba już nie chodzi o Krym.
I teraz tak, pytanie w tym wszystkim bardzo proste. Z czym my zostajemy jako Polacy? Póki co zostajemy z embargiem na polskie owoce, <laughs> póki co zostajemy w sytuacji konfliktowej z Rosją. I co na tym zyskaliśmy?
Powinniśmy w ogóle siedzieć...
Jesteśmy
Kompletnie nic.
Czy powinniśmy w
zdrowsi, jemy jabłka.
<laughs> Jesteśmy zdrowi.
ogóle siedzieć cicho? Niech pan powie otwartym tekstem.
Świetnie. Dobrze.
Czy Polska powinna siedzieć cicho w ogóle w tej sprawie?
Ale tu jeszcze... No nie wiem, co pani ma na myśli, mówiąc siedzieć cicho, ale po prostu Polska od początku nie powinna się była mieszać w wewnętrzne sprawy Ukrainy.
To co mówię, po prostu.
Bo na niczym tutaj nie mogliśmy zarobić, mówiąc krótko. Co z tego mamy, panie Pawle, że się zamieszaliśmy w konflikt na Ukrainie? Co z tego mamy?
Mamy to, co mają Niemcy z nas, czyli mamy, choćby nawet cynicznie mówiąc, mamy strefę buforową, odsuwamy od siebie Rosję. To jest pierwsza podstawowa sprawa.
Ale
Przecież ja wątpię, żeby to przyjęcie Polski do Unii wynikało z jakiejś szczególnej sympatii Francuzów, Niemców i innych państw do Polaków. Tu chodziło o tanią siłę roboczą i o poligon, w razie czego strefę buforową przed ewentualnym potencjalnym niebezpieczeństwem.
to cieszę się, że pan realistycznie podchodzi do roli Polski w Unii Europejskiej. Rzeczywiście ja się też zgadzam co do tego, że Polska ma być, szczególnie dla Niemiec, które są przecież włodarzem Unii Europejskiej, rezerwuarem siły roboczej, rynkiem zbytu i ewentualnie też rynkiem na surowce.
Oczywiście. Oczywiście.
Ale dobrze, no ale w stosunku do Ukrainy, pan mówił, że się musimy tutaj przyjaźnić z Ukrainą, tylko ja mam wątpliwości, czy oni się chcą przyjaźnić z nami. Bo widzi pan, wszyscy płaczemy nad tym, że Putin zakazał importu jabłek. No i Ukraińcy utrzymują embargo na wieprzowinę.
Ja nie mówię o przyjaźni. Ja nie mówię o przyjaźni. Powiedziałem panu wyraźnie. Ja nie mówię tutaj o...
Dobrze.
Ja mam przyjaciół również, ja mam również przyjaciół wśród...
Okej. Czy oni na pewno chcą naszej pomocy?
Ja mam również przyjaciół wśród Rosjan, mam przyjaciół czarnoskórych, mam przyjaciół Żydów, mam przyjaciół Niemców, mam przyjaciół Francuzów, mam przeróżnych przyjaciół. Natomiast nie mówię tutaj w kategoriach przyjaźni, powiedziałem wyraźnie. Po prostu granica, powinniśmy robić wszystko, by wojska rosyjskie nie stacjonowały nad Wisłą, czy powiedzmy za Bugiem.
No po to jesteśmy w NATO, tak?
O to chodzi, cała filozofia.
Po to jesteśmy w NATO, bo wie pan, mnie śmieszy.
Nie, to znaczy wszystko zależy od formy pomocy.
Mhm.
Jeżeli w tej chwili sytuacja, oczywiście w ogromnym skrócie myślowym, w ogromnym skrócie wygląda, w ogromnym uproszczeniu wygląda w ten sposób. Rząd krzyczy, szczeka, zadrażnia sytuację, a ludzie tacy jak ja, czy jak Przeróżne stowarzyszenia, jak Stowarzyszenie Pokolenie, jak Otwarty Dialog, jak przeróżne osoby prywatne, robią wszystko, by pomóc po prostu czysto, żeby pomóc tej Ukrainie chronić życie ich żołnierzy.
Tak.
I to wszystko. Takie rzeczy można robić po cichutku, spokojnie i bez żadnego krzyku.
Właśnie, właśnie.
I tutaj się na pewno zgadzamy.
Widzi pan.
Natomiast dlaczego pan nie chce się ze mną zgodzić z tym, znaczy, czy pan jest zwolennikiem tego, by Ukraina została anektowana przez Rosję i de facto granica między Polską a Rosją przebiegała na Bugu?
Dobrze. Już panu mówię, czego jestem zwolennikiem. Idealna sytuacja byłaby taka, gdybyśmy wrócili do sytuacji sprzed października 2013 roku, czyli gdyby Ukraina była krajem, który prowadził tę samą politykę, tak zwaną politykę wielowektorową, czyli takiego balansowania między wschodem i zachodem i utrzymywania względnej niezależności od Moskwy i Brukseli, czyli Berlina.
Tamtymi władzami, dopytam tylko.
Oczywiście,
Z tamtymi władzami.
Przecież to była Rosja, proszę pana. Za rządów Janukowycza to jest Rosja.
nie, przepraszam bardzo, prezydent Janukowycz, cokolwiek o nim powiedzieć, starał się właśnie taką politykę prowadzić. I to było względnie korzystne dla Rosji, dla Polski, dlatego że mieliśmy właśnie między Polską a Rosją kraj, który jest w miarę, mówię, w miarę od obydwu tych bloków niezależny, stara się balansować. Wciąganie Ukrainy do eurokołchozu powoduje to, że mamy kolejny kraj uzależniony od Berlina. Czy to jest korzystne dla nas, że kolejny kraj właśnie uzależnia się... No bo jak pan dobrze wie, pan jest realistą, widzę.
Ja nie mówię o eurokołchozie, ja mówię o dzisiejszym dniu i dzisiejszym konflikcie Rosja-Ukraina.
Wie pan...
Poza tym mam do pana, a nie o eurokołchozie, bo to jest już zupełnie odrębny temat.
Dobrze. Ale sam pan zauważył słusznie, że Unia Europejska to jest interes niemiecki.
Ja również nie jestem zwolennikiem eurokołchozu w takim kształcie, w jakim jest.
Okej.
Musielibyśmy również rozmawiać, zacząć rozmowę o Polsce i w tym momencie nie starczy nam czasu. Ja mam do pana tylko jedno pytanie. Ile razy w ciągu ostatnich 2 lat był pan na Ukrainie?
Ja nie byłem na Ukrainie.
No widzi pan, ja tam byłem kilkanaście czy kilkadziesiąt razy w ciągu tego czasu, więc twierdzę, proszę, odniosłem wrażenie, ja, Paweł Kukiz, turysta z Polski jeżdżący fotografować cmentarze kresowe polskie na Ukrainie, między innymi, stwierdzam fakt, to była Rosja.
Nie byłem. Nie, ale my tu... Dobrze. Ale wszyscy mamy sentyment do Kresów Wschodnich. Okej.
Ukraina pod rządami Janukowycza była Rosją. Stąd ci oligarchowie, stąd taki bałagan, stąd taka bieda i tak dalej, i tak dalej.
No nie, no...
No, tyle.
Oczywiście, ma pan rację, wpływ rosyjski
A pan mówi o teorii.
był bardzo silny, to prawda, oczywiście.
Pan przeczytał, ja to widziałem.
Natomiast mówię, mimo wszystko Ukraina względnie niezależna zarówno od Rosji, jak i od Unii Europejskiej, to było to, co w tych warunkach było dla Polski najbardziej korzystne. W tej chwili przeciąganie Ukrainy na stronę Berlina, które być może skończy się podziałem Ukrainy. Być może tak to się skończy. Nie przynosi nam żadnych efektów. To znaczy bilans tej całej polityki będzie oczywiście dla nas ujemny. Dodajmy do tego to, że pogorszymy sobie znacznie relacje z Rosją, z którą mamy kilkakrotnie większą wymianę handlową, a z którą nie wiadomo dlaczego właściwie Cały czas ochładzamy stosunki zamiast je ocieplać, można powiedzieć. I bilans dla nas oczywiście będzie niekorzystny. Specjalnie po to tutaj przytoczyłem ten fragment z dziennika The Independent, żeby pokazać, że ci duzi chłopcy, ci międzynarodowi gracze już się dogadali. I myśmy znowu zostali na lodzie. Zostaliśmy z tymi jabłkami, zostaliśmy z tą wieprzowiną i teraz musimy jeść te jabłka, zjadać tę wieprzowinę.
Oni się dawno dogadali. Oni się...
Jedno małe wtrącenie. Jak Władimir Żyrinowski mówi, że Republiki Bałtyckiej Polskę zmiecie Rosja z powierzchni ziemi i pytam o to polityków w Polsce, oni mówią, Żyrinowski to jest taki rosyjski Korwin-Mikke. Także dajcie sobie spokój, dziennikarze, i nie pytajcie o to.
Ja mam wrażenie...
Nie, nie, bez przesady, bez przesady, to się nie zgodzę.
Ale zdaje się, że... No właśnie.
Ja bym nie traktował mimo wszystko aż tak niepoważnie Żyrinowskiego w tym sensie, że nie przez porównanie do Korwin-Mikke, tylko przez to, że uważa się, że on mówi zupełnie rzeczy.
Aha. Ale lekceważyć go czy nie?
Bo ja sądzę, że on mówi pewne rzeczy, które po prostu Władimir Putin nie chce powiedzieć wprost albo nie wypada mu powiedzieć.
A no właśnie.
Natomiast prawda jest taka, że w tej chwili w razie potencjalnej wojny Polska będzie pierwszym i ostatnim, i ostatnią jej ofiarą, tak?
Proszę pana, tak, tylko my się też...
I wojnę prowadzi się wtedy, ja tylko dokończę.
Tak.
Wojna ma sens. Są sytuacje takie, w których wojna ma sens, ale przede wszystkim wtedy, kiedy w ogóle jest szansa ją wygrać. Czy naprawdę ktokolwiek w Polsce zakłada, że możemy <laughs> wygrać wojnę z Rosją w tym momencie? A po drugie, ci, którzy mówią, że brak interwencji, brak działania teraz na Ukrainie spowoduje to, że Rosja dojdzie do nas. No to przepraszam bardzo, no to jesteśmy w NATO, czy nie jesteśmy? To NATO ma jakieś znaczenie, czy nie ma? Ochroni nas, czy nie ochroni? Skoro nas nie ochroni przed niczym, to tym bardziej nie pakujmy się w konflikt z Rosją, tylko zbrójmy się, kupujmy okręty, na przykład, proszę pana, na przykład teraz sytuacja taka, nasi dyplomaci krzyczą, płaczą na arenie międzynarodowej, że Francuzi sprzedają Rosjanom okręty Mistral.
Proszę pana,
No to realne działanie mogłoby polegać chyba na tym, że kupmy od nich te okręty. Skoro mamy wydać w następnych kilku latach 160 miliardów na uzbrojenie, to kupmy te okręty, uzbrójmy się, prawda?
Panie Pawle.
A nie dążmy do wojny.
chodzi o rzecz jedną.
A nie...
My, proszę pana, my się zgadzamy prawie w 100%. Ja się z panem zgadzam.
To prawda, widzę, że...
Tylko że pan mówi o teorii, a ja mówię o praktyce. Podkreślam, proszę wyjść z założenia, że Ukraina była pod panowaniem Rosji, pod ogromnym wpływem Moskwy, była wręcz czuła się uzależniona od Rosji. Niech mi pan wierzy. Sprawa, chęć jakby wejścia Ukrainy w struktury Unii Europejskiej to jest sprawa trzecioplanowa. Oni chcą się wyzwolić spod panowania rosyjskiego. I pan może, ale proszę pana, pan może chcieć czy nie chcieć, proszę pana, my możemy tego nie chcieć.
Ale nie dla nas trzecioplanowa. Dobrze.
Oni będą się bić, tam akurat trafiła kosa na kamień. I teraz problem polega na tym, nie na rozważaniu jakimś hipotetycznym, co by było i tak dalej, bo możemy, wie pan, no może wyjśmy od tego, że Niemcy chcieli ugrać Ukrainom gaz i ten gaz ugrali i koniec, i zostawili tą Ukrainę samą sobie, wzbudzając w niej nadzieję na wyzwolenie się spod rosyjskich wpływów.
Dokładnie, dokładnie.
I teraz tak, W tej sytuacji, w jakiej jesteśmy, jest absolutnie niedopuszczalne są wypowiedzi, które mogą rozdrażnić Putina, bo gdyby chciał, to nas zmiecie w sekundę i żaden Niemiec i Francuz za nami nie stanie.
To jest...
Natomiast
Oczywiście,
Nie wierzy pan w NATO?
również w naszym interesie jest to, by ci Ukraińcy trwali jak najdłużej i powinny ciche, spokojne działania niemedialne być takie prowadzone, by Polska jednocześnie, zachowując pozory stania z boku, prowadziła na tyle skuteczną politykę, by poprzez Ukrainę osłabiać Rosję.
oczywiście, oczywiście.
Cała filozofia.
Trudno się rzeczywiście...
Dlatego panu zadałem pytanie, czy był pan na Ukrainie?
Mhm.
Pan nie był.
Mhm.
Ja tam prawie że
Panie Pawle?
Z jednej strony się trudno z
mieszkałem. No.
Sekundę.
panem dyskutuje, bo rzeczywiście się w wielu sprawach fundamentalnych zgadzamy. Jak na przykład tym, że powinniśmy po cichu robić swoje, a rząd powinien raczej trzymać się na dystans od działań, które drażnią Rosję. Ale z drugiej strony widzi pan, ja rozumiem, że pan ma dużą empatię do Ukraińców, tak? Na tym poziomie, że tak powiem, mikro, na poziomie ludzi, ja też.
Nie. Ja się boję Rosjan, proszę pana. To jest różnica.
Natomiast właśnie, natomiast z tego powodu, że obaj boimy się Rosjan w tym sensie, że widzimy ich potencjał i nasz, to powinniśmy sobie zdawać sprawę z tego, że przede wszystkim musimy aż cynicznie, aż do bólu pilnować swojego interesu. Polski. W tym momencie interesu Polski.
No przecież ja o tym mówię.
Widzi pan, ale pan mówił o współczuciu dla Ukraińców, ja to rozumiem. Tylko że my w tej chwili zostajemy na lodzie z embargiem w Rosji, z embargiem na Ukrainę naszej wieprzowiny, proszę zauważyć. Skoro tak nas lubią, skoro tak, nie wiem, no, traktują nas jak na przyjaciół, to czemu do tego dopuszczają?
A czy pan słucha, co ja mówię, czy nie, czy nie bardzo? Czy pan przyszedł z gotowym wykładem, czy pan przyszedł rozmawiać?
Nie, nie, przyszedłem rozmawiać.
Ja się panu tłumaczę.
Ale widzi pan, i teraz, jak rozumiem, zastanawiamy się nad poczynaniami polskiego rządu w tej całej sytuacji.
No przecież powiedziałem, że jest kryty i jest... Przepraszam, nie chciałem, <laughs> zapędziłem się, jest kiepski, no.
Jest to pytanie, które
Jest kiepski. Świetnie.
Tyle.
wybrzmiało, tylko pewnie panowie w ferworze nie usłyszeli.
Pytanie tylko co?
W NATO pan nie wierzy, rozumiem zupełnie, gdyby przyszło co do czego.
No właśnie.
W
Przepraszam?
No właśnie.
NATO pan nie wierzy, gdyby przyszło co do czego.
No oczywiście, że nie. Poza tym, wie pani, ja dam taki, być może to jest, może troszeczkę sobie tutaj nadinterpretuję, ale dam państwu przykład. Jakiś czas, 2 tygodnie temu mieliśmy wylecieć do Stanów Zjednoczonych. Nie wylecieliśmy z Borysewiczem, nie wylecieliśmy z tego względu, że nie dostaliśmy wiz. Kiedy zacząłem drążyć temat, okazało się, że był problem tak zwany globalny, czyli przez 10 dni Amerykanie nie byli w stanie wbić na całym świecie wiz amerykańskich, ponieważ podobno padł im system. Jestem przekonany, że ten system im nie padł sam, tylko zrobili to Rosjanie w ramach rewanżu za sankcje wizowe i tak dalej, i tak dalej.
Że nie bez powodu. <laughs> Nie bez powodu.
Ameryka jest bardzo słaba w tej chwili. Pod rządami Obamy jest to państwo, Obama to jest, powiem w wielkim skrócie, brat mleczny Donalda Tuska, czyli po prostu propagandzista i człowiek, który gdziekolwiek się pojawia i to jego szukanie kompromisów kończy się fatalnie dla tych wszystkich, <laughs> gdzie on tego kompromisu szuka, ale to jest, Ameryka jest słaba i nie można prowadzić polityki tak agresywnej, z jaką mamy do czynienia dzisiaj w wykonaniu polskiego rządu w sytuacji, gdy nie możemy absolutnie liczyć ani na Amerykę, ani na Niemców, ani na
No wie pan, jest gorzej. Jest gorzej.
Na nikogo.
nikogo. No tyle.
Panie prezesie,
Oczywiście, możemy liczyć tylko na siebie, dokładnie.
Ale
cytat dla pana.
A polska polityka...
dlatego pomagajmy Ukraińcom tak, by nikt tego nie widział. O to mi chodzi.
To robimy to
Dobrze,
No i to cała
inaczej.
<laughs> świetnie,
filozofia.
Panie prezesie, cytat dla pana.
świetnie.
Gdybym ja był Putinem po zestrzeleniu tego samolotu Boeinga malezyjskiego, natychmiast posłałbym 50 tysięcy żołnierzy, zająłbym te tereny, rozstrzelał sprawców zamachu i zrobił uczciwe referendum. Janusz Korwin-Mikke.
Ale zastrzelił...
I zastanawiam się, jak uczciwe referendum na terenach, które zostały zajęte, wie pan. To kompletnie mi się, powiem bardzo kolokwialnie, jak młodzież nie klei.
Ale poruszyła pani bardzo interesujący problem, dlatego że przecież no, mówimy o wschodniej Ukrainie, tak?
Mhm.
O tym rejonie, który tak naprawdę ma trzy możliwości przed sobą. Zostać przy Ukrainie i być zarzewiem stałego konfliktu, powiedzmy sobie szczerze, przejść na stronę rosyjską albo ewentualnie ogłosić niepodległość, co też jest możliwe. I mamy tutaj bardzo ciekawy precedens w postaci przecież Kosowa. Jakiś czas temu Serbia zgłosiła się do Trybunału w Hadze, żeby tenże Trybunał stwierdził, czy ten akt niepodległości był zgodny z prawem. No i Trybunał bardzo, bardzo długo sobie myślał i w końcu doszedł do genialnego wniosku, przepraszam bardzo, że tak, jak najbardziej był zgodny z prawem, ponieważ ogłoszenie niepodległości nie jest sprzeczne z prawem międzynarodowym. Więc proszę Państwa, no, jeżeli by doszło do scenariusza, w którym Ukraina Wschodnia by ogłosiła po prostu niepodległość, już pomijając, co się potem z nią stanie, to ja pytam, czy byśmy zastosowali taką samą politykę jak względem Kosowa? Zauważam, że polski minister spraw zagranicznych, słynny Radosław Sikorski, który wyjaśnił, na czym polega nasza polityka zagraniczna w stosunku do Stanów Zjednoczonych w słynnej rozmowie w restauracji Amber Gold. Już nie będę powtarzał, żeby Państwa tutaj nie...
O łaskę chodziło.
A dokładnie, chodzi o łaskę.
Robienie łaski, tak. Mhm.
Tak.
A ciekaw jestem, czy nasz minister by równie ochoczo uznał niepodległość wschodniej Ukrainy. No bo jak widać, z punktu widzenia prawa międzynarodowego jest tak najbardziej możliwe. No i teraz, proszę Państwa, zdajemy sobie sprawę z tego, że tak naprawdę wszystko zależy od bieżącego układu sił i interesów.
Nie.
A znowuż, czy w interesie Polski było uznanie Kosowa? Śmiem wątpić. Czy w interesie Polski byłoby uznanie wschodniej Ukrainy jako niepodległej części, jako niepodległego terytorium? Też śmiem wątpić. Ale ja się tylko pytam w związku z tym, jaką my mamy politykę zagraniczną, czy my w ogóle mamy jakąkolwiek politykę zagraniczną, czy my w ogóle jako państwo, jako Polska mamy zdefiniowany interes narodowy, który byśmy realizowali z taką konsekwencją jak na przykład Niemcy od 150 lat. Czy to była polityka, tak zwana gospodarka wielkoobszarowa, czy Mitteleuropa, czy Drang nach Osten, czy wreszcie Unia Europejska. Oni robią to samo od 150 lat.
Albo Rosja może, co?
No tak, ale Niemcy tutaj wykazują większą konsekwencję.
Panie prezesie.
Budują rynki zbytu i
Z Kosowem to była
Paweł Kukiz.
tak dalej.
z Kosowem to było takie preludium, bo uznanie, <laughs> już szczerze, że już tak z takiego ludzkiego zupełnie poziomu, poprzez to, że uznano kolebkę właściwie Serbii za Państwo, czy jak gdyby rejon niezależny od Serbii. Od tego czasu mamy w dawnych przyjaciołach właściwie wrogów. Ja się bałem jechać do Chorwacji przez Serbię.
Dokładnie, dokładnie.
Po prostu nie chciałem, bo nie chciałem z jakimiś nieprzyjemnymi sytuacjami się spotkać.
Dokładnie. Więc gdzie ta polska polityka zagraniczna tak naprawdę zmierza i jakie
Panie Pawle,
Ale nie było, no przecież mamy kamieni kupę, a Polska istnieje tylko teoretycznie, wie pan.
ma drogowskazy?
chcę
Także to jest...
No jest sobie tak, meandruje.
pana zapytać na koniec jeszcze, bo pan zaczął od tego, że koledzy Rosjanie z IRL jeszcze i związki rodzinne.
Mhm.
Rosjanie to co to są za ludzie? Nieobliczalni zupełnie?
Rosjanie to są ludzie, ja uwielbiam Tokariewa, to akurat są żydowskiego pochodzenia, Rosenbaumy, ale Tokariewa, Rosenbauma, Wysockiego i tak dalej, no wiadomo, Tołstoja, Puszkina. Uwielbiam. Natomiast jest to specyficzna dusza.
No Puszkin nie kochał Polaków, wie pan.
To jest, ja w wielkim skrócie, mimo wszystko cały czas uważam, że tam jest w tej mentalności większy wpływ takiej azjatyckiej mentalności ekspresji niż europejskiej.
A ja Bułhakowa.
I traktowanie Rosjan, to nie chodzi tutaj nawet o jakiekolwiek hierarchizowanie, tylko po prostu traktowanie Rosjan z perspektywy mentalności europejskiej jest bzdurą. Dlatego Rosjanie to jest o tyle, to jest, oni śpiewają przepiękne właśnie romany tuż po tym, jak poderżną ci gardło.
Ale... Mhm. To jedna rzecz, to jest bardzo istotne, to co pan powiedział rzeczywiście, natomiast proszę sobie zdawać sprawę z tego, co będzie za lat 20-30 w Europie.
Z żalu.
Przecież musimy pamiętać o tym, że takie kraje jak Niemcy, Francja, Holandia w ciągu pokolenia albo dwóch będą po prostu krajami muzułmańskimi. I tego nie unikniemy.
Panowie,
I teraz proste pytanie.
Należy robić wszystko,
Czy wtedy będzie nam bliżej do prawosławnej Rosji, czy do muzułmańskich Niemiec?
muszę...
należy robić wszystko po cichutku
I musimy o tym pamiętać.
Ostatnie zdanie, panowie.
tak, by Donieck, by ta granica granica ukraińsko-rosyjska była jak najdalej odsunięta na wschód od Polski.
Kropka, panowie.
Cała filozofia.
Informacja z ostatniej chwili jest taka, że ten konwój, o którym była mowa, dotarł do granicy, więc czekają nas, myślę, kolejne ciekawe godziny i ciekawe dni.
Możemy się na to zgodzić.
Paweł Kukiz, bardzo dziękuję.
Dziękuję.
Jacek Wilk, dziękuję również. I już teraz zapraszam Państwa po pierwsze na wydarzenie, opinie, komentarze za moment w Polsat News. A jutro u nas specjalne wydanie magazynu Tak czy Nie, plenerowe wydanie w rocznicę Cudu nad Wisłą. Będziemy także mówić o Polsce, o Rosji i o zagrożeniu wojną. Do zobaczenia jutro w plenerowym specjalnym wydaniu programu. Dziękuję raz jeszcze i dobranoc.
O Boże, kochany. Panie pośle, czy ja wyglądam na małą dziewczynkę uroczą z warkoczykami?
Ja biorę szklankę, ale bez obawy, dobrze?
Korki.
Tylko po to, żeby się <laughs> napić.
To ja bardzo, bardzo proszę. Zaniepokojony.
Ja na wszelki wypadek też wezmę.
Ja już odkładam.
Jak robiliśmy spotkanie Rady Nadzorczej i piliśmy wino, to kupiłem sam za swoje.